Dzień dobry. Ktoś mi wczoraj powiedział, że referaty, które polegają na czytaniu z kartki, sprawiają, że gdzieś na świecie umiera mała panda. Ja bym chciała na wstępie powiedzieć, że dobro małych pand mam na uwadze, niemniej jednak ze względu na rygor czasowy będę się posiłkować swoimi notatkami. Nazywam się Dorota Lewandowska i mam dzisiaj przyjemność w niecałe pięć minut zabrać Państwa nad morze, a dokładniej do Gdyni, bo tam właśnie przez ponad czterdzieści lat miał swoją pracownię bohater naszej opowieści. Kazimierz Ostrowski, bo o nim tu mowa, wybitna postać, niezwykły artysta, ukochany profesor A S P w Gdańsku, był związany z miastem Gdynia przez większą część swojego życia. Fakt ten widać w twórczości Ostrowskiego, port, las dźwigów i innych konstrukcji, bezkres morza oczywiście, to powszechne tło gdyńskiego życia uwiecznione na płótnach Ostrowskiego. Kazimierz Ostrowski dla przyjaciół po prostu Kach, w wnikliwy sposób łącząc kolor i geometrię, odmalował charakter i tożsamość portowego miasta. Miasta, które leży w centrum zainteresowania instytucji, dla której pracuję. Zdaliśmy sobie sprawę w Muzeum Miasta Gdyni, że w naszych zbiorach mamy pracę wizjonera. Postanowiliśmy wykorzystać ten potencjał i stworzyliśmy projekt dla przyjaciół Kachu. Punktem wyjścia była twórczość Kazimierza Ostrowskiego. W przestrzeni muzeum powstała galeria jednego dzieła, gdzie cyklicznie prezentujemy pracę Kacha. Rozłożyliśmy na czynniki pierwsze twórczość artysty, by móc pokazać Kacha w nowej odsłonie. Postanowiliśmy upamiętnić tę barwną postać w formie muralu. Była to trwająca wiele dni interwencja artystyczna, która w efekcie zmieniła przestrzeń muzeum. Poproszę o włączenie filmu, abyśmy mogli zobaczyć, co się już wydarzyło. Mamy na to czas.
To będzie nasz cel na najbliższe lata, przybliżyć mieszkańcom Gdyni postać Kazimierza Ostrowskiego, przywrócić go naszej pamięci.
Dla przyjaciół Kachu. Tak też nazywa się mural jemu poświęcony, który dzisiaj będziemy odsłaniać. Artysta został ubrany w koszulę o princie wyciągniętym z jego obrazu Martwa natura z bananami. Ten oryginalny obraz jest u nas dostępny do oglądania.
Mamy tutaj do czynienia z fenomenem, który określił tożsamość środowiska artystycznego Wybrzeża po drugiej wojnie światowej.
Dziękuję. Jak sami Państwo zauważyliście, opowiadamy o Kazimierzu Ostrowskim na wiele różnych sposobów. Przemycamy jego twórczość do naszej rzeczywistości. Pojawia się ona na przedmiotach codziennego użytku. Tu dosłownie kilka naszych przykładów. Przestrzeń Muzeum Miasta Gdyni zmienia się pod dyktando Kacha. To ona wyznacza nam rytm, pokazuje nam drogę, dosłownie i w przenośni. Udowadniamy, że jest nieodłącznym elementem miasta, również podczas spacerów z przewodnikami, a wszystkie nasze działania odnotowujemy na stronie Muzeum Miasta Gdyni dla przyjaciół Kachu. W tym projekcie pozwoliliśmy sobie odwrócić klasyczną działalność naszą i pierw wabimy, oczarowujemy, staramy się zaintrygować naszego widza, by w efekcie końcowym pokazać Państwu wystawę. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w stulecie miasta Gdyni, spotkamy się wszyscy nad morzem w Gdyni, w Muzeum Miasta Gdyni. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam.
Bardzo.